Kot w butach.
Was kot w butach, o nim to film. Usiądź więc, nie będziesz nudzić się. Oto kot, daleko mu do psot. Uwierzyć możesz mi jak chcesz albo nie. Choć przygód ma moc i zna bajek chyba 100, to nie szczędzi los mu trosk, dzień każdy w każdą noc. Wita was kot w butach, o nim jest to film. Ty też się przywitaj, ruszaj w podróż z nim. Wita was kot w butach, poznasz bajek świat. Ruszaj z nim, na podróż nadszedł czas.
Kopciuszek.
Granica jest tam.
Ech, Kusto, co my teraz zrobimy? Nie wiemy przecież, gdzie teraz przebywa Zakyl.
Wiemy tylko, że Zakyl mieszka w lesie Nornorway. Może najpierw tam się udamy?
Na pewno nie ma jej w lesie Nornorway!
A ty skąd to wiesz, mały?
Moje wąsiki wyczuwają czarownicę z bardzo daleka. Możecie je traktować jak drogowskazy. W Nornorway wcale nie dochodzi do nich żadna moc magiczna.
A ty masz takie wąsiki, nieudaczniku?
Ależ jesteś podejrzliwy. <laughs> Moje wąsiki aż się skręciły.
Tak, to prawda.
Czuję bardzo silną energię dochodzącą z podnóża góry.
To znaczy?
To znaczy?
Że Zakyl ukryła się w tym mieście.
Kupujcie, tylko u mnie świeże pomidory.
Do mnie, do mnie!
To bardzo ożywione miejsce, choć sam kraj wydaje się niewielki.
Nie rozglądajcie się na boki, bo poznają, że jesteśmy tu obcy.
Przepraszam.
Nic ci się nie stało, Hans?
Nic, zupełnie nic, dziękuję.
A mówiłem, żeby się nie rozglądać na boki?
Cicho bądź, mały.
Zbliża się! Już bardzo blisko, Kusto!
Szybko, Kusto!
Blisko! Bardzo blisko! Stop! Stop! Tu jest to bardzo silne! To jest to miejsce!
To oberża!
Zakyl jest w środku.
Wynoś się! Wynoś się natychmiast!
Niech pan przestanie!
Czego chcecie?
Taka miła dziewczyna!
Dziewczyna! Widać, że jesteście tu obcy. To jest stara czarownica Cybele, która je i pije i nic nie płaci. Patrzcie tylko, proszę! Widzieliście? Ta wstrętna starucha udaje biedną młodą dziewczynę i prosi dobrych ludzi o jedzenie. Słuchaj, jeśli tu się jeszcze pojawisz, to złamię ci ten wstrętny nos! Ugh.
A kto by chciał do ciebie przychodzić?
O!
Ej, no co to jest, no? Co się tak na mnie gapicie?
Pierre, powiedz, czy to tę starą wiedźmę wyczuły twoje wspaniałe wąsiki?
Oczywiście, że nie!
Hmm? Nie kłam, mały, wąsiki wskazują tę staruchę! Nie powinniśmy wierzyć przeczuciom takiego niedorajdy. To żałosne. Chodź, Hans.
Czekaj, Kusto, zgubiłem...
O, co zgubiłeś?
Zgubiłem pieniądze, które nam dał król.
Co? To niemożliwe! Może je upuściłeś wtedy, gdy na kogoś wpadłeś?
Właśnie!
Wracajmy tam!
Dobrze.
O, mamy poważne kłopoty!
Myślę, że to było tutaj, Kusto.
Nic nie widzę. Idziemy szukać dalej.
To już koniec! O!
Wszędzie już szukaliśmy. Może powinniśmy zrezygnować.
Przepraszam was, to moja wina. Nie dopilnowałem ich.
Twoje przeprosiny, Hans, na nic się nie zdadzą. No tak, nie mamy teraz czym zapłacić za nocleg i za jedzenie.
Cicho bądź! To twoja wina! Tylko twoja!
A dlaczego właśnie moja?
Gdybyśmy nie uwierzyli w to twoje głupie przeczucie, nie poszlibyśmy do tego miasta i nie zgubilibyśmy pieniędzy.
No tak, skoro tak uważacie, nie poniżaj mnie tylko dlatego, że jesteś kotem, nie wytrzymam tego! Sam pójdę w świat i znajdę zakyl.
To dobrze! Nie będziemy się musieli rozpraszać.
Słucham?
Przepraszam. Usłyszałam waszą rozmowę. Czy zechcecie się zatrzymać w moim domu?
O. Naprawdę? Często mówią, że miłych ludzi można spotkać wszędzie.
Ja! Teraz wiemy, że to prawda. Tak, jestem pod wrażeniem.
A gdzie ten dom?
Tutaj.
O! O! Mieszkasz w tak wielkim domu?
To chodźmy.
A, idziemy, idziemy, idziemy!
Kusto, Pier! Przed chwilą tak się kłóciliście, a teraz idziecie sobie razem w najlepszej zgodzie?
Nic z tego! Każ im stąd odejść!
Ale oni stracili wszystkie pieniądze i mają ogromne kłopoty.
Dość tego, Kopciuszku!
Kopciuszku, posłuchaj lepiej naszej matki!
Jeśli nie posłuchasz, znów nie dostaniesz kolacji.
Och nie.
Kopciuszku, nic się nie stanie, pójdziemy dalej.
Co to za wstrętna rodzina! Nie będziemy ich o nic prosić!
A, mysz ratunku! A!
Kopciuszku, czy zapomniałeś, że twoja matka nie lubi myszy?
Niech się stąd wynoszą!
Nawet nie chcę tu dłużej przebywać. Hans, Pier, idziemy!
Chwileczkę!
Ale mysz ratunku!
Och, jak miło spać na świeżym sianku! O, ratunku! O.
Przykro mi, że mogę wam dać tylko taki nocleg.
To nic!
Bardzo się cieszymy, że mamy chociaż taki dach nad głową. Bardzo dziękujemy. Ale czy na pewno możemy tutaj zostać?
Oczywiście, że możecie. Matka i siostry idą dziś na bal do zamku, więc nie dowiedzą się, że tu jesteście, jeżeli będziecie cicho.
Powiedziałaś matka? Więc nie jesteś zwykłą służącą w tym domu?
Bardzo cię przepraszam. Jesteś ubrana trochę inaczej niż twoje siostry i matka, dlatego się pomyliłem.
Nie szkodzi.
Chyba twoje siostry nie traktują cię najlepiej, prawda? Jak to jest możliwe?
Gdyby moja mamusia nie umarła.
A więc to jest tylko twoja macocha i jej córeczki.
Teraz rozumiem, dlaczego jesteś inna i masz dobre serce.
Kopciuszku! Gdzie jesteś? Mamy niewiele czasu, chodź szybko!
Bardzo was proszę, bądźcie cicho, dopóki matka i siostry nie wyjdą. Potem przyniosę wam jedzenie. Do zobaczenia!
Kopciuszku!
Tak, matko!
Pomóż Pameli i Barbarze się ubrać!
Dobrze!
Kopciuszek jest taką miłą dziewczynką, ale jej macocha jest straszna.
Cicho! Nie tak głośno. Gusto, dokąd idziesz?
Przykro mi to mówić, ale bardzo nie lubię spać na sianie. Postaram się o normalne łóżka i trochę gotówki.
W jaki sposób? Co zrobisz?
Ojej, myślałem, że uda mi się wejść do zamku, przedstawiając Hansa jako markiza Karaba. Ale teraz widzę, że nie udałoby mi się to w takim tłoku. O. A?
O, słuchajcie, król wydał to przyjęcie specjalnie, żeby znaleźć narzeczoną dla swojego syna. Musicie obie zatańczyć z księciem i zdobyć jego serce.
To nie będzie trudne, matko.
Umalowałyśmy się starannie i bardzo ładnie ubrałyśmy.
O, życzę wam powodzenia.
Widzę, że to przyjęcie jest dla nich bardzo ważne. Chyba mam znakomity pomysł.
Co cię trapi? Jest tu tyle młodych dziewcząt, a książę nie interesuje się żadną z nich.
Czy nie interesuje go naprawdę żadna? To znaczy, że wy, moje córeńki, możecie przyciągnąć jego uwagę. Pamela idzie pierwsza.
Dobrze, matko.
Postaraj się.
Powodzenia, Pamelo!
Przepraszam, że prosiłam was o pomoc w sprzątaniu.
To dla nas drobiazg. Możemy jakoś odpracować kolację, którą nas poczęstowałaś.
Gusto jeszcze nie wrócił. Ciekawe, co robi. Kopciuszku, czy nie masz mniejszej szczotki do froterowania?
Przepraszam.
Hmm?
Hans, powiedz, czy byłeś kiedyś na balu?
Hmm? Hmm? Tylko raz, a ty?
To musi być fantastyczne. Piękna muzyka, światła świec. Wszyscy tańczą tak elegancko. Na, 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 na. Ale w moim życiu nic takiego się nie zdarzy.
To nieprawda.
Kusto!
Kopciuszku, szykuj się, zabieram cię na bal do króla.
Niemożliwe, nie mam pięknej sukni.
Nie martw się. Czy jesteś gotowa, wróżko?
Tak.
A przecież to jest...
A, to ty potrzebujesz pomocy. Ojej, co ja robię? <laughs> Teraz dobrze.
Udało się!
Wspaniale! Jaka cudowna balowa suknia! Jakie piękne są te szklane pantofelki! Fantastycznie, fantastycznie, fantastycznie!
A teraz jedziemy do zamku.
Dobrze. Teraz będzie mi potrzebna duża dynia i mysz.
Dynia i...
Mysz?
<laughs>
O, dobrze, Cybele!
Cóż, jeden koń to jednak trochę mało.
Nic na to nie poradzimy. Trudno tu znaleźć drugą mysz, prawda? O. Dlaczego ja muszę występować w takiej roli? To niesprawiedliwe.
Pamiętaj, Kopciuszku, że czar będzie działać tylko do północy. Zniknie wszystko z wyjątkiem bucików. Musisz uciec z zamku, gdy tylko zegar zacznie wybijać 12. O 12 bowiem powrócisz do swojej zwykłej postaci.
Tak, rozumiem.
Musimy cię poprosić o jeszcze jedno, Kopciuszku.
Jest tu dziś wiele młodych dam. Czyżby żadna z nich cię nie zainteresowała?
Przykro mi, ojcze, ale jak dotąd żadna.
Kim jest ta dama? Czy ja jej nie znam?
Książę!
Przepraszam, czy mogę panią prosić do tańca?
Tak.
Jak pięknie tańczą.
Chciałbym kiedyś zatańczyć z taką ślicznotką. Śliczna para. Jak ja bym chciał zatańczyć z tą kobietą.
Jak taka dziewczyna mogła zabrać serce księcia?
Mamo, mamo, zrób coś!
Dobrze, postaram się coś na to poradzić.
Kopciuszek chyba się dobrze bawi. O! Hansowi przypomniała się chyba księżniczka Sara. Postaramy się ze wszystkich sił ją obudzić.
Czy możemy jeszcze raz zatańczyć, panienko?
Muszę iść, jest północ.
Co się stało, panienko? Panienko! Panienko! Straże, zatrzymajcie ją!
To jest!
Tędy! Tędy! Szybko, Kopciuszku! W samą porę! Wszystko w porządku?
Tak.
Hans, zabierz ją do domu, a ja się zajmę resztą.
Dobrze.
O, czar prysł!
Musimy biec, Kopciuszku, prędko.
Tak!
O, mam coś do załatwienia.
Co? Nie znaleźliście jej? Poszukajcie poza zamkiem!
O!
Szukaliśmy jej wszędzie, ale...
Czy nikt jej nie zna?
Pytaliśmy wszystkich gości, ale nikt jej przedtem nie widział.
Co za kłopot! Nareszcie książę znalazł odpowiednią narzeczoną, a...
Mogę znaleźć tę młodą damę, wasza królewska mość.
Kto to jest? Jak tu się dostałeś?
Zaraz. Czy powiedziałeś prawdę, drogi panie?
Oczywiście. Znajdę ją, jeśli tylko otrzymam za to nagrodę.
Zgoda? Dostaniesz nagrodę. Powiedz tylko, jak ją znaleźć.
To bardzo proste. Ten bucik musiał być przecież zrobiony na jej miarę. Zgadza się, książę?
Tak.
I prawdopodobnie pasuje tylko na tę, która go nosiła na balu.
Też tak myślę. I co dalej?
Jeśli rozwiesi się w całym kraju ogłoszenie, że książę ożeni się z damą, na którą będzie pasował szklany bucik, z pewnością ją znajdziemy.
Mamy jednak trochę szczęścia.
To dobry pomysł, Gusto?
Tyle ich przyszło, choć wiedzą, że to nie one.
Nic się na to nie da poradzić. Bucik pasuje tylko na jedną i ta poślubi młodego księcia.
Kusto!
O! Czy przyprowadziłeś Kopciuszka?
Tak, jest tam. Nie było łatwo ją przyprowadzić. Z początku nie chciała się zgodzić. Mówiła, że wystarczy jej to, że tańczyła z księciem.
Jaka skromna! Jeszcze bardziej mi się podoba! A ta stara jest jej przeciwieństwem. Patrzcie tylko!
O!
Nie, nie, tylko młode damy mogą próbować włożyć.
Niech pan nic nie mówi, tylko pozwoli mi zmierzyć.
Pani się nie nadaje.
Nie!
Nic się pani nie stało.
No dobrze, pójdę sobie.
Następna. Następna.
Teraz kolejna Kopciuszka.
O, to chyba ona.
Szczęśliwe zakończenie.
Nie pasuje. Za duży.
Niemożliwe!
Jest za duży.
Jak to się stało?
Wiem, że na ciebie nie pasuje, odsuń się. A na mnie dobrze leży.
A, jak to jest możliwe?
Nie mogę w to uwierzyć. To nie była ta panienka.
Królu, oto moja córeczka Pamela. Bucik pasuje, teraz zostanie chyba księżniczką, nieprawdaż?
Jeszcze nie wiem.
Król przecież nigdy nie kłamie. Czyżbym się pomyliła?
Kusto!
Tak.
Co zrobisz, Kusto?
Zobaczymy. Już wiem, odkryłem tajemnicę. Pier.
Dobrze.
Już. Dobra robota, Pier. Królu, ten jest prawdziwy.
Co ty opowiadasz, kocurze? Ten jest prawdziwy.
Dobrze, w takim razie pokaż drugi od pary.
Co takiego?
Co się stało, mamo?
Zrobiłam tylko jeden bucik, bo miałam mało czasu.
Och, mamo!
Kopciuszku, pokaż im drugi. O. Kopciuszku, załóż je teraz oba.
Tak myślałem. To tę panienkę spotkałem na moim balu.
Tak.
Hurra!
Oj, jak to możliwe, mamo!
Dał nam więcej niż oczekiwałem.
Za te pieniądze możemy dalej szukać zakryć.
Tak.
Tak!